Dobra, ja idę, ja będę głosował. Ja będę startował i głosujemy na mnie, widzowie. Założę nową partię high elo. <laughs> Partia się zaczyna high elo nazywać będzie. Klasa. Dobra, zobaczę jeszcze. Czekaj, idę na Discordzie podzielić, muszę się nauczyć jakąś dobrą opinią. O, na przykład Szawara, ona się zna. Cześć Szawara, jesteś?
A. No.
Ja cię przerzuciłem, bo streama mam, słuchaj, mam pytanko.
No.
Ty idziesz głosować?
Tak, idę. I mi wyszli bezpartyjni.
Oni cię znają?
Nie, oni są bardzo niezdecydowani chyba. Tak mi napisali na czacie widzowie. Bo robiłam wczoraj na streamie to.
Szawara, wejdź na chwilę na streama do mnie.
Mm, czekaj, bo ja gram rankedzika.
Ważne, ważne, zobacz.
No już, już, już.
Fajną mam łapę?
Czekaj, bo jeszcze nie weszłam.
Dobra.
Kurde, bo mnie zaraz zabije Kajsa. Czekaj. No, niezła łapa.
Siedzi, nie?
No.
Siedzi, no. Ale jeszcze nie zacząłem ćwiczyć, wiesz jak do kurwy formę?
Właśnie się pytałam chłopaków, kiedy zaczniesz.
A skąd oni mają wiedzieć? Zacznę jak zacznę. Słuchaj, aha, co ci wyszło?
No myślałam, że może coś mówiłeś im.
Bezpartyjni?
Bezpartyjni.
I co oni spoko są czy nie?
Nie wiem, tak szczerze ja się nie znam. Pewnie zagłosuję na jakąś laseczkę najładniejszą.
<laughs> No widzę, ty to się kurwa znasz na tym głosowaniu.
No, jeszcze wybory w życiu.
Czemu? A ile ty lat masz?
No, dziewiętnaście.
Co? To komu?
No, w tym roku dwadzieścia, ale to wiesz.
To czemu rok temu nie byłeś?
No bo nie było żadnych wyborów rok temu.
A, faktycznie. To co?
<laughs>
<laughs> No ta, no ta. Aha, pierwsze wybory w życiu.
No.
Bo to cztery lata są, bez kitu zapomniałem. Okej, okej, aha. A kto cztery lata temu wygrał?
Chyba PiS.
Aha. PiS teraz rządzi? Dlatego wszyscy PiS pierdolą.
No. Czekaj, bo mi Kajsa zabija pod turetem.
No chuj mnie obchodzi twoja Kajsa.
O, shutdown.
A zagłosowałabyś na mnie?
No, tak szczerze tak. A jakie miały być postulaty?
Ale co to?
Yy, no, jakie miało być zdanie na temat różnych rzeczy?
No, no jakie chcesz, to ci powiem.
<laughs> Ja nie wiem, jakie ten...
Każdy miałby dobrze.
To git, mi wypasowało.
No, wszyscy byśmy jedli dobrze. High elo kraj by był.
Dobra. To inflację L P kową trzeba, wiesz.
Inflację trzeba hard reset zrobić.
No, no, tak, tak.
Wszyscy muszą oddać wszystkie pieniądze, żeby na nowo zacząć farmić, bo jest inflacja w chuj. Tak jak z L P kami.
Dokładnie.
Hard reset. Jedyny sposób, żeby naprawić.
Ale zgadzam się z tym, tylko no... Ciężko potem będzie, bo wiesz, ja tu sobie goldzika mam. No i ciężko mi potem będzie golda wbić.
Chuj mnie twój gold obchodzi.
<laughs>
Dobra, maleńka, o, w Dravena gram. Dobra, dzięki bardzo. Yy, pamiętaj, kaseko, hashtag kaseko na prezydenta. Dzięki, trzymaj się, siemanko.
Dobra.
Bezpartyjni, Sawara mówi. A jest tu ktoś, kto się zna na tych partyjnych? Oni są git, czy nie? A ciężko mi znaleźć. Uuu, widzowie! <laughs> Chal lobby! Full challenger lobby! Co prawda tylko jeden chal i to enemy Draven, ale chal lobby. Dzięki bardzo, Leliana. Kurwa, inwajdować to moja muzyki nie włączyłem. Dobra, mam. Gramy, widzowie. Czas coś dymać. Ogólnie tak, ciężki mecz. Chuj już w tą politykę, już koniec.
Teraz trzeba się... Co za czempion? Neko! Ty, a jakbym tu kurwa wszedł? Dawaj tym wszedłem i tak nie masz co robić. Chuj w tą politykę, nie wiem, tak szczerze obchodzi mnie tylko, czy dostanę kurwę na A D, czy nie.
Znowu mam pislogierkę, znowu się muszę męczyć z tymi fiutami.
Lol. Lol. Wyszło. Enemy A D carry Exakika, twój jakiś Rusek? Znowu mam pislogerkę, znowu mam pislogerkę.
Zostawcie suba!
Ale spoko, spoko, ja czuję wi...
I cyk plus trzy centymetry wow.
Ej, no bez kitu! Exakik i Obstinatus ja ich kojarzę, to już jest high elo, a ja mam kurwa jak nikogo nie kojarzę od siebie. Coś mi się wydaje, że ktoś chce mi zabrać T L P, ale nie ma na mnie kutasa. Nie ma chuja, ja wygrywam. Dzięki tu Tabakuba. Patrz teraz, jak się wchodzi i dyma. Jak on ma dwa akcje, nie da się grać już kurwa tego bota, ale ja czuję, że się wykurwię tu zara. Dobra, wiesz co, od, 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 oddajmy. Ile?
Jeśli stoi, pisz koks.
Kurwo jebana w pizdę ruchana! Dymana jest twoja stara! Siemata Nautilus! Mogłem zdodżować, jestem gównem! Krok do tyłu, ale wtedy by flashnął z autosem, więc i tak byłem martwy. Moim jedynym anglem jest to, że gdyby mnie huknął, to bym wyszedł z turret range'a. Kurcze, ma, ajajajajaj, szajse. Dobra, good death, bo on stracił staki, kill na zeri, plus playciki, straci creepy. To jest ogólnie opłacalne, opłacalne. Mogłem lepiej zagrać? Chuj wie, i tak wyszło git, ale mm, może mogłem. Dżungler trzy jeden, elegancko, chyba widzowie winstreak. Gorące winstreaki w twojej okolicy. Jeszcze mamy Lulu Trist. Ogólnie wydaje mi się, że my outskalujemy. Kto uważa, że outskalujemy, pisze outscale. Kto uważa inaczej, pisze ja z Lowelo.
Zostawcie suba! Zostawcie suba!
Dzięki Rudy i Hunter Piliduś.
Elo.
Pomyślisz o tym, co ja? Tu będzie Nautilus, nie? Klasa, tak zwana różnica we wspierającym. Ja w ogóle za szybko Ignite'a to dałem, bo zdążyłem dać mu Ignite'a. A on sklensował i poli Ignite'a. Pa, dwie Lulu idą. Grąb! Znaczy, kurwa, krag! No nie mogę go przyspidować! Może nie zobaczy! Leć! <laughs> Chodzę z kamieniem, kurwa, pa!
No co jest, Dravenus? <laughs> Oszukany? A ty co kurwo robisz tym Nautilusem? Ogólnie teraz tak, biję kastery, żeby Lu- Zeri złapała te wszystkie klipy, wiesz, o co chodzi? Zanotuj. I teraz push i Draven straci. Draven już jest tak wkurwiony, że na sto procent napisał pięć N-wordów na czacie. Chyba winstreak.
Zostawcie suba!
Hello. Ja się długo przybejtowałem? Długi, długo przybejtowałem, długo przybejtowałem, co? Boli. Tu, komę. Komę, nie mam pinków! Bo ja nie mam flesza. No, elegancko, wykalkulowałem, że ja wiedziałem, że mamy Erkeszena. <laughs> Debile. Tu szens, wytyfy. Boli, co? Kurwa, widzowie, bo ja wam mówiłem, że ja długo w Grandmasterze nie będę. No i elegancko wchodzę i jest winstreak, to mi się podoba. Wcześniej dostawałem więcej, jak traciłem i nagle z pizdy tracę dużo L P. Ja też mam te... No ale kto ma dużego, pisze duży, nie? Boli, nie? Że Kaseko wraca na swoje miejsce. Mówiłem wam, wszystko koniec końców wróci na swoje miejsce. Ja w czalku. A później na rank jeden. Nie ma co flipować. Hm. Głupki. On dostał z tego? E- R K za dziewięć, osiem. Nie! Jestem kurwa po prostu chujowy. Ja jestem po prostu chujowy. To nie jest tak. G G! G G, can't lose.
Straszny mid gap jest, jungle gap i top gap. Widzowie, zasłużyłem na wina. W końcu Pan Bóg dał mi lepszą drużynę. O biciu kobiet dobrze mówił? A co mówił? Bo nie w temacie jestem. Ja nie słuchałem całego, tam urywkami czasami, nie? Trzech Francuzów jeszcze nie poddali? <laughs> Wytyfy, bro. Obiło mi się coś o uszy. Zbejtowała mnie ta Zeri. Kobiety są jak drzwi, jak nie pierdolniesz, to się nie zamkną. Ta? Ja słyszałem, że facet to jest jak serce, musi bić, nie? Ale słyszałem jego wypowiedź chyba na temat... Kurde, o czym on to mówił, że on w ogóle gada o, o dymaniu? Tyle? <laughs> On mi na prawiczka wygląda, nie? <laughs> Ja się przysięgam. On wygląda na takiego gościa, co... Na takiego wujaszka, kurwa. Ze wsi, co wie najwięcej na każdy temat, a chuja wie tak naprawdę, no. Ta, takiego, którego najchętniej by się zmutować chciało. Ale no niech se gada, no jakby. Wiesz, każdy ma inne zdanie i to jest w porządku, tylko problem zaczyna się robić... Kurwa, nie trafiłem poli wcześniej. Problem zaczyna się robić, jak swoje zdanie próbujesz na siłę wmówić komuś innemu. A naj, najśmieszniejsze było, kurwa, przecież on nie umie prowadzić dyskusji. Ja wczoraj oglądałem, jak dwadzieścia razy Bartek próbował coś powiedzieć i za każdym razem mu przerywał. Ja pierdolę. Po chuj sens takiej dyskusji czy debaty? Like, to jest so useless. <laughs> Ja nie mogę ze śmiechu. Ona Warda udaje za. Ward się cofa. Moja Zeri poleciała za Syndrą. Nie było jej w całej walce i przegrała jeden na jeden. No ja pierdolę, how bad. A Neko udawała Warda i się cofała. <laughs> Czy komuś stoi? Mi strasznie stoi. A jest na czacie jakiś gej? Tak swoją drogą, że spytam. Nowy skinek jest błogosławiony. To jest złoty anioł i jest full win streak. Oczywiście przegrałem tylko pierwszą grę dnia, ale reszta win. Jest matching też z, z Twitchem, nie? Dwa aniołki.
<laughs> Ale się gra, kurwa, ty. Lulu Shen i prawy przycisk tylko. No i chyba ktoś kolejne dwadzieścia cztery L P zgarnia. No i chyba lecimy, kurwa, na szczyt, widzowie. Mimo gorszego A D carry, mimo gorszego matchupu, to po raz kolejny udowadniam, że nie ma na mnie mocnych i wchodzę i wygrywam jeden v dziewięć pierdolona maszyna.
Zostawcie suba!
Jest winstreak, rozumiesz? Jest fucking winstreak, bro. Dzięki Speancy siedem sześć. Can't lose, can't lose. Ty, to może dzisiaj bez kitu jeden koła wpierdolimy? Może dzisiaj dłuższy stream? Idziecie jutro do szkoły albo coś? Możecie wolne, ja wam wolne napiszę. I z racji, że nie streamowałem jedenaście dni, to zrobię jedenaście dni streama pod rząd teraz. Dobra? Bez spania. I wbijemy rank jeden. Dzisiaj.